Witam serdecznie, zaczyna się drugi dzień Krwawej Jatki. I moja obrona Timius plus Goblin Lekarz. Tak naprawdę ten lekarz, wiadomo, to i nie działa, ale, ale wzrosty i, i te ekstra uderzenia oczywiście działają, dlatego go, go tutaj wstawiłem. Do tego mamy Galapago, Benu i Xiamarę. I ta obrona na chwilę obecną broni się naprawdę znakomicie. Dawno już tak nie miałem dobrej obrony. E, dwóch Polaków się ode mnie odbiło, Tekken z Zakonu Śmierci oraz Sexy Zerkuś z Piekła Rodem. Jeśli mnie oglądacie, dajcie znać, czy po prostu nie mieliście klocka, czy ta obrona się sprawdza. Byłby to dla mnie e, spoko feedback na, na kolejną krwawą jatkę. Ok, jedziemy dalej. Kurczę, no obrona wydaje się na pierwszy rzut oka cienka. Na pewno muszę mieć Liksiu, żeby, żeby pozbyć się kontrataków. Do tego wypadało mieć fioletową kartę, żeby pozbywać się fioletowych klocków. Hmm. Kurczę. Jakiś lepszy dispel by mi się tutaj przydał. Czy mam Timiusa niby? <clears throat> Kurczę, no Madame Giri tutaj by byłoby spoko, tylko ona jest na tyle klocków, że ja nie wiem, czy ja ją załaduję. Ale spróbujmy. Mogę zrobić albo ten ruch tutaj w prawo i mieć w kolejnej rundzie dwa złożenia niebieskie, albo mogę zaryzykować tutaj tymi fioletami, może tutaj wpadnie mi bezpośrednio ten niebieski. Ale chyba nie będę ryzykował. Zagram w ten sposób na razie. I w ten sposób. Ok, będę miał trzy złożenia niebieskie. I to przed Queenem, więc to jest na pewno duży plus. Wybiję sobie tą, tą panią, co tam jest już naładowana prawie na fulla.
Ok. Wygląda na to, że dobrze rozegrałem swoją planszę. Jeszcze udało mi się wrzucić nawet potwory i ich wyciszyć, także tutaj już jest absolutnie e, walka wygrana. <clears throat> Na kolejną walkę muszę Benka przerzucić sobie między moje dwie najmocniejsze karty, bo on koło tej Liksiu to jest bardzo e, trudny temat. Zresztą on bardzo szybko pada, kurczę. Nie wiem, czy, czy nie zaryzykuję, nie wezmę sobie Magniego. Ale w sumie ten Magni niech też tutaj sobie stanie między tych najmocniejszych, żeby podbić im e, defa, żeby byli twardsi. I kim by, byśmy tutaj zagrali? No chyba ten Siara jest najlepszą opcją, tylko on jest dosyć taki no miękki bez tych przełamań. No dobra, niech będzie. Ciekawa plansza. Ciekawe, czy wpadną tu jakieś niebieskie. Nie wiem, idę w takie duże combo. Okej, może się uda ich wyciszyć i zdispelować nawet. Hmm, teraz tak, której strony się bardziej boję? I gdzie mogę grać? E, chyba lepiej będzie, jak zagram tutaj, jakbyś, jakbym środek w sumie wybił, wybił, byłoby najlepiej.
Chyba jej nie, jej nie, nie naładuję tymi dwoma klockami. Ok, poszło wyciszenie. Można kończyć walkę. <clears throat> Jest ciemnopierz i on mnie na pewno oślepi. Potrzebuję mieć kogoś, kto mnie z tego oślepienia wyczyści. Tylko ja chyba nie mam takiej karty atakującej, która by mnie mogła wyczyścić. Dajcie mi sekundę. Ok, to, że dostanę oślepienie, to jest więcej niż pewne, dlatego postaram się tutaj zagrać w ten sposób, że biorę Itar, którą po sześciu klockach jestem w stanie ciemnopierzowi zabrać manę. No i biorę sobie Lokiego, którym będę mógł sobie skopiować albo Timiusa, albo ciemnopierza, w zależności jak tam się będą klocki układały. No i co? No i próbuję w ten sposób. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jedno złożenie żółte, jedno złożenie i to po tym ruchu dopiero niebieskie, więc jest, no jest źle, ale okej, może przyjdzie diament? Nie przyszedł. Ale to aż tak nie szkodzi, bo mogę sobie zagrać po tą Itar. Tylko wydaje mi się, że ja odpalę już tego ciemnopierza. No Jezus, oczywiście. Musiało pójść combo. Hm. No nie wiem, chyba mu zabiorę manę i pójdę w to combo tej fioletowe. Nic mi tutaj się nie układa. Nie mam niebieskich. Nawet nie wiem, nie wiem jak się dostać do tych niebieskich. To jest największy problem. Chyba że jeszcze zagram taki ruch. Okej. Mam Liksiu naładowaną, to mi kupi trochę czasu, żeby puścić jakieś combo. Okej, dobra, pójdźmy tak.
Niestety odpalę też Kullervo, więc no, lipa. Jest tu przegrana. Klocki przy-, przyszły niestety troszkę za późno. No ale może uda się ciemnopierza chociaż zabić. Chociaż nie sądzę. Mm, ojejku. No, plan chyba był dobry, ale... Ale to wy sami ocencie. Ok, jest Sartana, więc zacznę sobie z Ludwikiem. No są jakieś miniony, ale czy one są takie straszne? No dobra, spróbujmy sobie zagrać w taki sposób, że tu będzie Ludwik, a tu będzie Galapago. Chociaż dajcie mi sekundę. Hmm. Bo jest pewien trik, że mógłbym dzięki tym minionom Frei się no i wykończyć mrozem, jakbym wziął Skadi sobie i Kirilla do obniżenia defa, ale dobra, spróbujmy w ten sposób. No, niech będzie klasyczny. Dobra, pierwsze złożenie niebieskie. Drugie. Tu może przyjść trzecie złożenie niebieskie, ale nie musi. Chyba zagram tego Galapago już teraz, albo nie, bo on może defa podnieść. Hmm. No Freya dla mnie nie jest groźna, póki żyje mi Galapago, więc chyba będę bił w tą stronę.
No i teraz tylko <clears throat> oczywiście zabawa będzie z tym mega minionem. I chyba mam już po, po walce. Ile mam rund wyciszenia? Jedną rundę. Kurczę, no nie zdążę go zabić. A on dosyć mocno trzepie ten mega minion. Okej, udało się go zabić. Uff. Jeszcze jeden atak na dzisiaj. Zostawię sobie Ludwika, bo, bo Gellert dosyć mocno bije. Przydałoby się tutaj odbicie, kurczę, tego huragana. Nie ma tutaj minionu, więc ja sobie tutaj zaryzykuję i wezmę to złotko znowu. Spróbuję odbić tego huragana. Aj, piękna, piękna zielona plansza. Niestety tutaj będzie odbitka. Nie udało się tego Gellerta odpalić na czas. Oczywiście moja najgroźniejsza karta również oberwała. Okej, nie ma takiej jeszcze tragedii. Niestety poszedł unik na małpie. I teraz pytanie. W kogo właśnie uderzy małpa? Czy w prawą stronę, czy w lewą? I w kogo uderzy Jolt? Dobra, zaryzykuję.
Niestety, oczywiście poszła w prawą stronę. Jedna tura minus do precyzji. No i teraz jeśli marzy mi się jakaś tutaj wygrana, to muszę niestety, ale szukać niebieskich, których nie ma. No i to jest koniec. Może chociaż Sartanę jeszcze zabiję z tych żółtych kloców? No niestety. Także kończę turniej po dwóch dniach. Mimo świetnej obrony, ataki nie poszły. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Do następnego.